Siemaneczko, z tej strony Black Arrow, ze mną jest Black Shadow i Kuba. Ponownie gramy w Minecrafta i jest nagrywany odcinek jeden po drugim, więc nie znam waszej opinii na temat odcinka.
Jak ściągnął.
Czemu jak miałeś rybę, to nie złowiłeś?
Właśnie ja na tym skupiam.
A na czym?
Na czymś innym.
Okej.
Chodź, moja wieczko. No chodź tutaj do dziury!
Aż do kąta poszła.
Ja się bawię w kombajn. Niezły, niezły plon.
Co tam widzisz?
A będzie jeszcze o wiele lepszy.
A no właśnie, kiedy budujemy jakiś domek?
Nie wiem, na razie wolę się zająć przetrwaniem. Jak będziemy mieli wszystkiego w miarę pod dostatkiem, to wtedy możemy się zająć domkiem.
Drewno mam pod dostatkiem i chyba węgla.
No tak, tylko chodzi mi bardziej o jedzenie.
Jedzenie. Jedzenie też mamy pod dostatkiem, Kuba zrobi farmę.
To nie wystarczy, to wystarcza po prostu małe. Jeśli chcesz budować domek, to najpierw się zajmij dobrze farmą. To jest zasada, to jest moja zasada, a ja z was wszystkich jestem najlepszym farmerem, bo przez jakieś 10,
Dobrze, że mam cięcie.
bo ja przez jakieś 10 odcinków jedyne co robiłem, to siedziałem na farmie.
Co tam śmierdzi?
Dobrze, że zrobiłem cięcie.
Co ci tam śmierdzi, powiedz mi?
Surowy dorsz.
Dopiero teraz?
No zawsze śmierdział, ale teraz tak bardziej śmierdział.
Bo go próbowałeś.
Ta, dokładnie. Podejrzana potrawka. Nie mogę zjeść, to jest smutek. Delfin! Jezu, delfinku!
Ja na przykład mam taką historię.
Będziesz tu przechowywał tych.
Pałacyk Micha, żytni chleb.
Pozwólcie cięcia, bo ja będę mówił dziwną historię z mojego życia.
Spoko, ja zrobiłem cięcie.
Ej.
Ale nie, właśnie ma nie być cięcia.
Kuba?
Aha, dobra, to cicho mamy być, Kacper.
Okej.
Dobra, Kuba będzie opowiadał najdziwniejszą historię z jego życia.
No, ja kiedyś tak miałem, że no, z kolegów sobie zrobiłem taki challenge, że na naszym świecie była tylko noc.
A, pamiętam.
I wtedy mieliśmy taki trójząb, który walił piorunami. No i dookoła naszego domu chodziły takie krówki. Może jak się krówkę zwykłą walnie piorunem, powstaje krówka grzybowa, no to walnęliśmy piorunem, utrzymaliśmy ją jakoś przy życiu. Mieliśmy krówkę grzybową. Ja raz jak trzymałem kwiatek, to jej przypadkiem dałem go, żeby zjadła. I potem jak chciałem się najeść zupy grzybowej, to że ją zjadł i mi się tak we łbie zakręciło, że się wywalił. To jest prawdziwa historia.
Aha.
I też na tamtym świecie zdarzyło się najdziwniejsze rzecz, jaką w Minecrafcie widziałem.
Aha.
Innego dnia sobie jechaliśmy no, na takie łowy, na posterunek pillagerów. Byliśmy nieźle przygotowani. Tylko nasze konie były diamentowe zbroje i tym podobne, bardzo szybkie. My to samo. Dosłownie wszystkiego mieliśmy pod dostatkiem, byliśmy mega przygotowani. Znaleźliśmy posterunek pillagerów. Wtedy była burza. I tak jechaliśmy na tych koniach. I mojego kolegę walnął piorun. I to nie jednokrotnie, lecz dwukrotnie. Jego koń prawie zginął, tak samo jak on. Gdyby nie całe zbrojki, to obaj byliby martwi.
Co?
A to się wszystko naprawdę zdarzyło.
No ja wiem. Mówiłeś. Dobra, to ja na razie robię cięcie.
Ja jestem takim dziadkiem, który opowiada historię, jak to kiedyś było w Minecrafcie.
Tak, kiedyś, na początku tej klasy X. To się na początku szóstej klasy.
Ja sobie przysiągłem, to nadal się będę tego trzymał, że nie będę, że już od tego momentu nie chodzę do kopalni, ani, no, nie, na przygody będę z wami chodził. Ale ogólnie nie wchodzę do kopalni.
Czemu?
Po prostu nie wchodzę do kopalni. Taki challenge dla mnie. Ja będę się zajmował wszystkim na powierzchni.
Dobra, to ci diamentów nie dam. Żebyś płakał. Żeby to był najgorszy challenge w twoim życiu, żebyś myślał, że to była najgorsza decyzja.
Diamenty.
Kasper, ty też mu masz nie dawać.
Okej.
Po co mi diamenty z kopalni, skoro będę często chodził na podróże?
Chętnie.
Będziemy wyruszali na morskie podróże. I będziemy płynęli tylko przed siebie, nie będziemy nie wiem, gdzieś do wody czy do jakiejś kopalni. Ewentualnie będziemy szli specjalnie przez tereny, przepraszam, w których nie będzie kopalni.
Mam takie pytanie. Po co nam kości na tym świecie?
Nie wiem. Będziemy mieli pieska.
Ło!
O kurde! Tropikalną rybkę złowiłem.
Zróbcie sobie spawn pointa, połóżcie się na chwilę w łóżku.
Co mówisz?
Ale to nie wystarczy się położyć. Trzeba się przespać. I jedno łóżko nie wystarczy.
No właśnie.
Przepraszam, ale ja myślałam, że ten. Aha, okej. Bo ja myślałam, że to zmienili.
Musisz się przespać. No idź ode mnie, pomyleńcu! Na wędkę cię wezmę, chodź na pyrkę. Pomyleńcu. A masz! A masz! Co, bijesz się? Żegnam, mam odporność na ogień. 1 oraz 3. O, podejrzana potrawka. Mdłości. Nie, co ja mam? Zatrucie. Super potrawka. Thank you, Minecraft!
No, Minecraft dużo głupi mam ten challenge. Przecież Minecraft polega na kopaniu, więc nie to.
Mine.
Nawet w nazwie mam mine.
Ej, Mati, chcesz ten wełnę? Jedną, która mi została?
Jest.
Aczkolwiek raczej będę chodził do kopalni.
Potrzebowałbym 3, ale możesz dać jedną.
Aczkolwiek do kopalni będę chodził w ostateczności.
Idę po pająki.
Ej, moją uwieczkę mogę ten golić tylko ja.
To trzeba będzie ci ją jakoś nazwać, bo jak będziemy mieli więcej, to będzie trudno rozpoznać, która jest twoja.
O, Mati, mam do ciebie prezent.
Jest.
Dziękuję ci, szkielecie.
O, chojka, złowiłem coś. Chodź tu, dziadu! Cyk, cyk, PvP, cyk, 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 cyk. Żegnam. Słucham, Kuba. Już idę.
Czekam.
Gdzie są pająki? O co ci chodzi?
Mati?
Nie chciał mi nic dać.
Wypracowałem. Masz wyjątkowe łóżko.
Jos. THX. Dobra, połóżmy się wszyscy.
Okej.
Ja swoje idę przenieść na farmę.
Chłop będzie spał na farmie.
No ale co, no ja lubię farmy.
To sobie zamiast tego skina kowala sobie ustaw farmera. Zrobię ci kurde smerfa farmera.
Ale ja już mam skin farmera.
Mati, czemu zaspanie Mati, powiedz mi szczerze, dlaczego za spanie na serwerze zostałem wykikowany za latanie?
Mój podstawowy skin. To skin właśnie farmera. <laughs> Aha. <laughs> To nieźle. Nie wiem, bo może latasz.
Na łóżku latam, tak.
O ty!
Spać! No co jest?
Może... Orfy marna. O ty marna kiełbasa.
No.
<laughs> Pakikuje za latanie. Może on lata.
No na łóżku pewnie. Mhm.
No. Nie wiem, może ci coś opętało.
Dobra, wrócimy jak
Przestań. To może po prostu wyjść z serwera.
ten tego, będzie w końcu dzień.
Może wyjść po prostu z serwera. Kacper może wyjść po prostu z serwera. Mati, idź spać.
Ja już śpię.
Dobra, powiedzcie mi, kiedy będzie ten, no.
Kiknij Kubę.
Ja już śpię.
Ale Kubę kiknij. Trzeba Kubę kiknąć. No.
Boże, chwila, chwila.
<laughs>
Nie.
Ja widziałem, co on ci napisał. No nie, jeszcze mnie obudził śmieć. Nie mam łóżka. Ja ci dam, nie mam łóżka.
<laughs> Taki ban. Nie masz łóżka. To śpi na ulicy. A, BTW już jest dzień.
Trudno, połóż się szybko, szybko. No nie!
Powinien dostać bana za latanie.
Tak.
Zostaw mnie!
<laughs> Goń go zmora nieczysta. Poczekaj, pomogę ci. I wybuch mu w ryj. Owieczka, czemu ty się smażysz na pochodni?
O co chodzi?
No napisaliśmy ci, Mendo, nie... A co? Srać, nie spać.
Napisałem czytać.
Jeść, pić, srać. Jak Tamagotcha, tylko.
Tylko wybuchać. Jak zielony ogórek.
Jezu, jak ja kocham farmy w Minecrafcie.
O! Co to znowu wydupi?
A Mati, ale on ma małego.
Na, Sklockalego. Mój kolego.
Kogo to żelazo?
Moje.
Dobra.
Don't touch it.
Okej. O, pająk, pająk, pająk. Chodź tu, pająk.
Witaj. <laughs> Obaj się one oba spłynęły, zanim zdążyłem je chociaż walnąć.
Czemu pająk mnie atakuje swoim odwłokiem?
Macha ci dupa.
Z tyłka go walą.
<laughs> Dokładnie. Dupa na ryj.
O, creepery! O, 5 creeperów! Ja tam nie chcę!
Co jest? Oj, karamba.
O nie, idzie specjalista, dawaj, idź tam do nich.
Ej, on nie chce wybuchać. To jest strategia na creepery. <laughs> To jest strategia na creepery. Tak, one mnie chyba lubią.
Mhm. Ty już sobie budujesz domek?
Bo jak mnie widzą, to nie chcą wybuchać.
Ja też chcę domek. Dawać mój domek.
To się zbuduj.
Halo? Co jest? Co?
Dostałeś bana za latanie.
Ale jak?
<laughs> No bo latałeś.
Jak?
No,
No bo latałeś. Nie wiem, na łóżku.
Ale ja na...
<laughs> No to chyba z latanie na łóżku.
Ale to ma być family friendly content.
ale ja nie nagrywam.
Ale ja!
Mati, włączaj nagrywanie. Kasper, to tu u ciebie to nie, nie, nie. No czemu ma być family friendly? Przecież na kids trafimy, jak będzie family friendly.
Ja no w sumie. A ja nie chcę na pizzę, tam jest zło.
O, witaj, panie ziombiaczku.
Przepraszam, ale co? I co teraz?
No tak się kończy, jak nie robisz cięć.
Aj karamba, jak mi wyskoczył na twarz. Nie, chłop jest taki gruby, że prawie go tak się chłop nadymał, że pani.
Że zmareń. <laughs> Tak on ściągnął typa i mu takie co mi kolegę przy... Cyk, headshot. Headshot walnięty.
W tył głowy dosłownie. Strasznie niehonorowe ty.
O! Pa, nadymał się! Te, sumo!
Jezu.
Dawaj. O cholera.
Jak poleciałeś w dół przez chwilę. U mnie XD.
Co?
Do bedrocka u mnie poleciałeś przez chwilę. To najlepszy na świecie.
Ciekawie.
To był dobry komentarz. <laughs> Łopaty mi prawie wciągnąłeś.
Jezu.
Dobra, to jest ładny domek.
Ochyny. W.
To jest klocek.
B. Budowa zamknięta. Ale oddaj mi mojego kobra. Zamknięte! Bo ty tak jakby, Kuba, nie czujesz, a jesteś ślepy. I nie chodzi mi o to. Bo ty wiesz, że masz okna, które nie są wypełnione.
Wiem.
Właśnie, to po co to niszczy?
Wiem.
Piękna gra. Piękna gra.
Ale ty się nie dowiesz.
Ja też wiem.
To powiedz.
Nie, bo ty się nie dowiesz. Bo ja się wstydzę. Czekolada.
<laughs> Aha.
Kup czekoladę.
Dobra, panowie, zaraz zaczynam nagrywać.
Okej.
Dobra, start.
Bo poza nagrywką zaraz przysięgę.
Hej.
Hej.
Widzicie, skaczę sobie.
Ej!
Mati, opamiętaj się. Gdybyśmy my ci coś takiego robili, to byś nam zaraz bana dał. Jak będziesz się tak zachowywał, to zaraz zrezygnuję ze współpracy z tobą.
A ty wiesz, Kuba, że ty ze mną nie współpracujesz w tym momencie?
Co?
A ty wiesz, Kuba, że nie współpracujesz ze mną w tym momencie, tylko po prostu grasz?
Ale mi chodzi o współpracę dotyczącą serwera, który ma dopiero powstać.
<laughs>
No właśnie, nawet nie jeszcze powstanie.
Ale powstanie w sobotę.
Miał być na ferie.
W sobotę są ferie. W sobotę zaczynają się ferie świąteczne. Geniuszu.
Geniuszy, jakby coś, ja nie uznaję ferii świątecznej.
Cięcie.
No. To jest zmorą nieczysta. Także no.
Niam.
I zawsze jak nie trzeba, to nie ma gravela. W sensie, zawsze jak nie trzeba, to jest gravel, a kiedy go...
Ej, a chcecie krzemień? Mam 5.
Nie, ja chcę gravel.
Mam gravel 31.
Daj jeden. Będziesz miał 30, a ja będę miał 2.
To gdzie ty chcesz? Gdzie ty jesteś?
Idę.
Chodź tu.
Chcę do EQ, ale już idę.
A to jest klocek.
Kloc.
No patrz, klocek. To jest mój przyjaciel klocek.
Wielki ten kloc. Wielki kwadratowy kloc.
No tak, to jest mój przyjaciel klocek. Jest większy ode mnie.
Brzydkie drzwi sobie dałeś.
Wiem, bo mi się nie chce ich robić. Mi się te podobają.
A mi ani trochę.
No ja chcę mieć ten domek całkowicie po swojemu. Tak swojsku chcę. Chcę go zrobić w stylu moich...
To jest nubski, a nie swojski.
Ja chcę zrobić ten domek w stylu moich najstarszych domków, moich pierwszych domków.
Geniuszu!
Chcę poczuć nostalgię, bo dawno nie grałem.
Widzowie, ładny ten domek, ładne to będzie czy nie?
No nieważne, bo... Nieważne.
Kuba, bo wiesz, że masz całą farmę gotową do zbioru.
Wiem.
Aha, okej, nie wtrącam się.
Więc proszę cię, abyś dokonał zbioru.
Cicho, Kacper.
Okej. Zamieniam się na jakiś czas w kombajn.
Dobra, jesteś kombajnem i odsadzarką.
I siewcem.
Kombajn Okej. Panie, tutaj była robota już. Pan nic nie widział.
O Jezu.
Siema!
No cześć.
Byliśmy w Pepco, w Biedronce.
Dobrze, że teraz mam cięcie.
No, bo dzisiaj w domu wszyscy drą.
Tak.
Nie powiem szczęście.
I tak to cięcie będzie, póki nie zbuduję domku.
Jakby co widzowie, jak oni nie wiedzą, gdzie jestem.
Ja wiem, gdzie jesteś.
Cicho!
A ja kupiłam jej sukienkę, kupiłam jej body, kupiłam jej piżamę.
O, się pali menda nieczysta. A ja go biję pochodnią. I mnie zabił menda nieczysta.
No ja wzięłam to, to ja wiesz, ja się... No ja wzięłam jej 1,46 m. Bo to wiesz, że miała większą.
Już mnie Mati tepaj!
Ale jaka tania.
Bo mi usunąłeś spawn point.
Body. O kurde blacha! Ale ładne. Do spódnicy. No i piżamę jej kupiłam.
Nie! Czemu? Czemu w klocku?
O. A robimy na brzdówie.
To ty.
Hej. Ty nic nie widziałeś.
Naprawdę nic nie widziałam.
No bo tak powiedziałem, że nic nie widziałeś.
Nie, ale ja naprawdę nie widziałem.
No wiem, no bo powiedziałem, że nic nie widziałeś. Dlatego nic nie widziałeś.
Okej. A czemu Kuba sobie poszedł?
Nie wiem, pewno musiał kończyć, albo się popłakał.
Ale z jakiego powodu?
Dzidziuś. No bo jest dzidziusiem.
Ale ja nie...
<laughs>
Spać! Spać!
SpongeBoba.
Ej, Mati, mam do ciebie pytanie. Czy mogę kiknąć tego The Smoke Master za brak łóżka?
No. <laughs> Spróbuj mnie kiknąć. <laughs> O nie. Ej, Kacper, odwróć się.
E! A.
Tadam.
A! E? Nic nie widziałem.
No właśnie. Time set. No nie. Time set.
Night.
Dobra, spanko.
Mogę go kiknąć, proszę, mogę go kiknąć.
Nie. Ja to zrobię. <laughs>
Ale ja, no proszę.
Już się połóż się.
No jestem. Ej, co to był za dzień ten?
A to ja, bo ja walnąłem głową. O nie, on zaraz będzie taki zrage'owany. <laughs> Nie da się przerwać nocy? Nie. Cicho.
Klocek!
O! To ta.
Ej, wejdź do środka klocka.
To nie! Ta! Gimnastyczka.
Musisz rozkładać tego ten. Wejdź do środka, rozwal tego. No wejdź do środka, musisz wejść na sam środek. Ten, zabuduj. O, dobra. A nie, poczekaj na tym.
Ale fajnie się pokaż się. Ale fajnie wyglądają, podobają mi się.
Poczekaj, oddaj mi mój gravel.
Do spódnicy jak znalazł.
Poczekaj, no oddaj mi mój gravel jeden. Tak. Dobrze, poczekaj, muszę coś zrobić. Bo ja ci tutaj ładny dach zrobię, tylko musisz poczekać.
Ale to ma być po prostu klocek.
Idź na... Nie, zostaw, zostaw! A nie, nie psuj tego!
Ale to ma być klocek, mój klocek.
Tam na dół. Dobrze, ale ja ci na chwilę to zrobię, jak ci się nie spodoba, no to ten. To zniszczę, okej?
Okej.
Zejdź na dół, tam do środka.
Daj.
Dobra.
Aj.
A ty masz jakiś
<laughs> Fajny daszek?
Projekt dzisiaj popsułam jeden, muszę go w domu go sobie skleja,
Nie.
Oddaj mi moje drewno!
świeczkę do niego.
Tu masz drewno. Masz drewno.
Mam pomysł.
Kosiarka.
Słabo nam z tego.
Ja jestem kosiarką. Zostaw moje plony!
Nie, najpierw ci ją przymierzę.
Ła. A ty co łowca?
Zostaw moje plony!
A ja tego nawet nie dotknąłem.
To dobrze, to jesteś dobrym człowiekiem.
No właśnie.
I uczciwym.
No właśnie. O, czerwony, czerwony.
Dobra. A teraz robimy najlepszą rzecz, którą mogliśmy zrobić.
Ej, robimy najlepszą rzecz.
Na, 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 na.
Ale mogę zrobić jeszcze lepszą rzecz?
No już pójdź.
Powiedz jaką?
Nie. W sensie, nie wiem jaką, powiedz.
Pofarbować owce. Pofarbować owce Kuby na czerwono.
Hej, ciotka. Już zaraz, pokażę ci.
Nie, pofarbujmy ją ten.
Na luzowo?
Gdzie jutro idzie do teatru?
Pomalujmy ją na najdziwniejszy kolor świata.
Skarpetki.
Brązowy.
Nie, mam lepszy pomysł.
Kacper! Która jest godzina?
No nie.
7:00!
Sorry ludziska, ale niestety muszę zakończyć odcinek w tej chwili.
BKXL, au!
Daj lajka.exe i daj suba.exe. Au, au.
Au!
Co?
Lubię Minecrafta!
Ale już skończyłem.
Że co?
Wiem.
Dobra, teraz sobie wrzucę to na YouTube'a.
Jos.
YouTube, nadchodzę.